Musisz wyjść po tym.
No, po rampie.
Tak. Chyba tutaj musisz wyjść.
Kurde, ale co.
Ojejku, jak dobrze.
Cudne to.
Jak cudownie.
To wygląda
Wyszedł tędy.
niefajnie.
Bez problemu.
Kurde, jakieś demony tu są jakieś.
Tak, jakiś strachy. Strasznie tu.
Dawajcie piwnicą, będzie bezpieczne wejście.
Oj.
Może tu kurwa jest zalane trochę.
Trzeba zobaczyć.
A tu jest git, tu jest super.
No to już jest suchutko.
Stillwater. Chłopaki, Stillwater jest down there.
Stillwater.
Oj, tu są schody. Tylko trochę w tym rozkurwione mi się wydaje lekko.
Aha, no, trochę są. Tutaj dosyć spore te piwnice.
Jo, ale se zrobili, kurwa, szmaty.
Ja pierdolę.
Wisielca. Ale dziki. Strasznie śmieszne, co nie?
No, trzeba im to pokazać.
No.
Ja pierdolę.
Kurwa śmieszne. Po prostu widziałem, co nie, no ale... Mają, kurwa, wiesz, zabawy.
No.
Chuje.
Tam dalej.
O kurde. Ojejku. Szkoda człowieka.
No.
Kurwa, no patrz.
Guys, I think there's someone hanging.
Chodź, to jest bardzo double friend.
Wow. Wow. To jest pokaźne akurat.
No.
Jeszcze trochę oryginalnego drewna.
Ale jest tak, to ci nie wyjebią, nikt do ciebie nie zadzwoni.
No.
To już wszystko chyba nie. To już powinno być drugie piętro, co nie?
No. Mhm.
Tu się chciał ognisko polił.
Aha. No ciekawe.
Pan też tu zwiedza?
Oni chyba tędy weszli właśnie.
No. Słyszałeś to? Wow, tutaj sporo ludu było.
No.
Jest gala chwały chyba.
I to niedawno.
No.
2.2.2025.
O.
A?
To jeszcze jedno piętro jest
No.
Okej. Wow. Wow. Co ty tam robisz? Co tutaj jest? Mhm. Jakaś kanciapa. Tu są schody jakieś. Halo? Wow. To jest sporo rzeczy. Capri. Ej.
And what?
Ej.
I kill you. I kill you.
Tam są jakieś drugie schody.
I kill you.
A.
Co? No.
Wszystkie przewody są wyjebane, więc tam kurwa nie wyciągnięta.
No ja.
Ciebie?
Tu patrz, jaka tu jest dziura i są drzwi położone na to.
No i w czym problem?
To jest pułapka.
No.
Tam byliśmy?
Nie, nie byliśmy. No to jest jakaś inna część. A, to jest po prostu druga część do tego.
Tego strychu, no.
Ciekawe.
A to jest piękne.
No. Ja piernicz, ale... Pilary.
Tam na piwie brzyda.
O, to cudnie wygląda to.
Ej.
Stoisz w kole. Podziękuję. A co ławkę tu zrobili? Nieźle.
To było widoczne.
Uważaj, nie wchodź na te drzwi lepiej, bo tam jest dziura będzie.
<laughs> No.
No. Ale to kamień srał. A tu też.
Ten to okno zamknij, bo przeciąg, kurwa, i jest.
Jakoś kurwa.
Wieją ci chłopaki, kurwa, trzeba okno zamknąć, bo od razu lepiej się krótko się zrobiło w środku.
No.
Ja kurwa żydowski Wisła.
To nie jest ta pentagramowska.
No, no okej.
Ciekawe.
Nie jest pentagram.
Już Żydzi spędzają wolne chwile.
Właśnie chyba nie. Nie, bo
I jebią się nawzajem.
Ty... Weszliśmy do bóżnicy.
No.
Płytki oryginalne. Ale to trochę po taniości pojechali, żeby to z drewna robić.
Oryginał. Co? Kolejny ten spocik?
No.
A właśnie nie, pod te drewno drogie są, co pierdolisz.
Tak?
Dla stylu po prostu tak zrobili.
Może. <laughs> To mnie rozwala.
Welcome to the hell.
Welcome to the hell. Welcome to the hell.
Proszę pana, tu nie wolno szczać.
On sika, nie szcza.
Ścikać. Nie wolno ścikać.
<laughs> Albo i nie.
Śmiesznie wygląda.
Nie wyjdzie tędy? Puszczasz drzwi?
Jakbyś się rozpędził, ale mokre jest.
No przecież tutaj wyjdziesz, kurwa. Tu masz idealne wgłębienie w cegłach, kurwa, żeby pierdolić nogę. Tu nie?
No.
Daj mi rękawiczki.
Nie. Jezus Maria.